Cześć, to znowu ja. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją. Recenzją Merz Special. Dużo osób mnie już pytało, ponieważ wiedziało, że skończyłam swoją kurację. Także troszkę zwlekałam z tym, bo przyznam szczerze, że ostatnio nie miałam zupełnie czasu na nagrywanie niczego. Pracowałam niemalże codziennie, także po prostu nosiłam rzeczy, no nie miałam siły i czasu. No ale jestem. Zamierzam, to będzie szybka recenzja, bo będę mówiła tylko o tym produkcie, więc Merz Special. Tutaj jest 60 drażetek i bierze się je dwa razy w ciągu dnia, czyli to już w zależności jak tam chcecie, rano, wieczorem. Powinno starczyć na 30 dni. Produkt ten kosztował mnie osobiście 49 zł. Kupiłam go wszystkim z Krakowa. Kupiłam go w Krakowie, w Galerii Krakowskiej, w aptece w galerii. Na lewo od wejścia. Wiecie na pewno, gdzie to jest. 49 zł. Drażetki były różowe, niestety no już mi się skończyły. Niestety, bo naprawdę ubóstwiam ten produkt i chciałabym bardzo kupić sobie jeszcze raz go, spokojnie jeszcze raz go stosować. Słuchajcie, to są drażetki, jak już na pewno wiecie, które mają poprawić kondycję naszej skóry, włosów i paznokci. I jeżeli chodzi o skórę, ja ze skórą nie mam wielkich problemów, także było mi ciężko zauważyć jakąkolwiek różnicę, więc może na skórze nie będę się skupiała. Chciałabym się skupić na paznokciach i włosach. Jeśli chodzi o włosy, moje włosy przeciętnie rosną do centymetra półtora na miesiąc. Dokładnie pod koniec sierpnia, to była końcóweczka sierpnia, dosłownie jakiś, nie wiem, 28 sierpień, coś koło tego. Byłam u fryzjera i ścięłam włosy jakieś 5 centymetrów. I wtedy też zaczęłam już stosować Merz Special i skończyłam go stosować pod koniec września. Moje włosy znowu były tej samej długości. Moje włosy w ciągu miesiąca urosły 5 centymetrów. Rosły w zastraszającym tempie i to samo dotyczyło moich paznokci. Rosły mi tak szybko, że musiałam je piłować co drugi dzień, bo po prostu mi przeszkadzały. Mam problem z zapuszczeniem paznokci, także byłam zszokowana, ponieważ po prostu widziałam, co się dzieje. Czasami bierzemy pewne środki, czy używamy pewnych kosmetyków i nie widzimy znacznych rezultatów. Być może widać je gdzieś tam po długim, długim okresie stosowania, czy przy drugiej butelce, prawda? Także zwracamy zawsze uwagę na to, jak ten produkt działa, bo chcemy, żeby działał natychmiastowo. I muszę powiedzieć, że te drażetki na mnie osobiście zadziałały niesamowicie. Ja nie stosuję innych, na dzień dzisiejszy nie stosuję w ogóle innych witamin, nie łykam centrum, powinnam, ale nie robię tego. Także kiedy brałam te tabletki, kiedy miałam tę kurację, Brałam tylko te tabletki, te drażetki i nic, nic poza tym. No więc co ja mogę powiedzieć więcej? Są bardzo wygodne, jeśli chodzi o ich połykanie, bo są malutkie, może nie maciupeńkie, ale są takie wygodne, jeśli chodzi o ich połykanie. Mają śliczny kolor, szklane opakowanie, nic, jeśli chodzi o wygląd, bardzo mi odpowiadają. Jeśli chodzi o ich zastosowanie, ich plusy, plusy tych drażetek, same plusy jak dla mnie. Ja serdecznie polecam. Bardzo jestem ciekawa, jakie Wy macie spostrzeżenia na temat tego produktu. Czy takie same jak ja, czy może nie. Może macie, jeżeli macie coś innego do polecenia, coś fajnego, to też proszę napiszcie na dole, bardzo jestem ciekawa. Jeśli chodzi właśnie, bo co chciałam powiedzieć, moje włosy zaczęły dosyć silnie wypadać i no, w trakcie stosowania tego nie zauważyłam zmian, jeśli chodzi o ich wypadanie, czyli nie zmniejszyła się ta ilość, ani też nie zwiększyła. Na pewno pomogło to wzrostowi moich włosów i paznokci. To 100%. Także na pewno to działało. To wszystko. Dziękuję Wam bardzo i bardzo liczę na jakieś opinie, komentarze co do produktu, także zachęcam. Dziękuję i trzymajcie się.